Dzień dobry, jest wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Główny przestępca kraju, a jednocześnie przygłup, powrócił na swoje polityczne tournée. Ale zaczniemy od innego przygłupa, bo to dwa przygłupy, których nie było, którzy byli na urlopie i tych urlopów nie przerwali, gdy nastąpiła tragedia na Odrze. No jeden powrócił, prezydent tego kraju powrócił, spał jakieś dwa miesiące na, pewnie na jakiejś plebanii. Zrobiło się trochę zimniej, zrobił się przeciąg i obudził się i zatrzymał zjawisko. Niczym Mojżesz, który sprawił, że wody morza się rozstąpiły, gdy uciekali przed Egipcjanami, po tym jak zajumali im złoto i srebro. Eee, zatrzymał zjawisko. Prezydent Polski wrócił z urlopu, przebudził się i zatrzymał zjawisko. Napisał. Udało się zatrzymać zjawisko na Odrze. Postawiono zapory, by zatrzymać śnięte ryby. Woda skażona toksyną zatrzymała się na wysokości Szczecina. Wrócił gromowładny i zatrzymał zjawisko. I po sprawie. Po sprawie możemy rozejść się do domu, możemy wrócić do codziennych czynności. Tak naprawdę żadnej sprawy nie ma. Śnięte ryby gdzieś tam sobie gniją na zaporze postawionej przez bohaterskiego prezydenta Polski, ale nie o nim dzisiaj. Dzisiaj będzie o kimś innym yy, i to jest smutne, ale są jeszcze dwie inne rzeczy smutniejsze niż ten ktoś inny. Ten ktoś inny to oczywiście Kaczyński, główny kacyk tego kraju, taki typowy, wioskowy, nie obrażając wsi, bo sam na niej mieszkam, ale taki wioskowy, typowy przygłup. I należy mówić o tym otwarcie, ponieważ rzeczy należy nazywać po imieniu. Tym bardziej, że mówimy o ludziach, którzy rządzą tym krajem. To jest dosyć istotne, prawda? Więc Kaczyński wrócił na swoje tournée. Oczywiście nie wiedział, w którym mieście jest, pomylił Nowy Sącz z Nowym Targiem. Dobrze, że go wożą, przynajmniej wożą go we właściwe miejsce. I dobrze, że go pilnują. Zresztą sam Kaczyński ogłosił w Nowym Sączu, że potrzebna jest armia ochrony wyborów. No tak, w Stanach też był taki kacyk, taki blondasek, faszystowski blondas, który nie uznał później wolnych wyborów i który też, którego zresztą armia, którą nawołał, zdobyła siłą kongres. Mamy kolejnego podstarzałego pana, który ma na tyle przerośnięte ego, że no potrzebuje, potrzebuje po prostu mięśniaków do tego, żeby go chronili i egzekwowali jego, jego tyranię, bo to tak wygląda. To nie jest nic nowego w historii, tym bardziej, że obaj panowie, zarówno Trump, jak i Kaczyński, to są panowie o światopoglądzie chrześcijańskim, a ten światopogląd tak naprawdę rozwijał się na zasadzie właśnie reżimu. Mojżesz, pierwszy taki kapłan tej religii, pierwszy prawodawca w ogóle tej religii, no działał tak samo. Działał na zasadzie reżimu, powołał sobie armię ludzi, która, która wybijała wszystkich na ich drodze, bo tak nakazał Bóg, wybijać wszystkich na drodze od Egiptu do Palestyny. A że jeszcze zabłądzili, oczywiście z winy Boga, na pustyni, no to krążyli w kółko, to wybili więcej niż mieli wybić w drodze prostej. No i na tym to polega. Jedni potrzebują tych, którzy napadną kongres, drudzy potrzebują tych, którzy ochronią wybory, będą się za nich bić, inni potrzebują tych, którzy w imię Boga będą wybijać innych. Na tym to polega. Jak nie masz umysłu, który kreuje, jak nie jesteś inteligentny, tylko jesteś agresywnym prymitywem, to potrzebni ci są mięśniacy. Ale nie o tym. Dziś nie o religii tak naprawdę. Dziś o kacyku, który rządzi, który rządzi Polską. I wiecie co? Pal licho, że to jest gość, który nie umie wypowiedzieć słowa sztokholmski. Pal licho, że to jest gość, który nie wie, co to jest karimata. Nikt się nie spodziewa, żeby oni mieli wyjątkowe I Q, chociaż kurde, dlaczego nie? No w końcu to są ludzie, którzy mają dozorować najważniejszą firmę, z jaką mamy do czynienia, bo jako obywatel, żyjąc w danym kraju, no to wszyscy obywatele są zależni od, od jakości tego kraju, tak? Więc to jest najważniejsza firma, jaką musisz prowadzić, bo ta firma ma wpływ na każde inne pomniejsze firmy, jeżeli jesteś przedsiębiorcą. Więc to tak, powinniśmy się spodziewać, że ludzie, którzy będą politykami, którzy będą mieli wpływ na kształt państwa, będą jakoś wyjątkowo inteligentni. No ale oni nawet nie są w ogóle inteligentni, no są przygłupy. To są przygłupy. Kaczyński mając lat sporo, nie wiem ile nawet ten gość ma lat, natomiast no widać, że ma za dużo tych lat. Może czas po prostu wiedzieć, kiedy zejść ze sceny, jak się już tak naprawdę do niej nie nadaje, bo to widać po nim, że, to się, że on się do tego nie nadaje. Czas po prostu ustąpić młodszym. Mając tyle lat, czyli trochę żyjąc na tym świecie, no naprawdę nie musisz spodziewać się kogoś, kto będzie znał, nie wiem, nazwy gwiazd, których nie widać gołym okiem. Natomiast no, myślę, że należy wiedzieć, co to jest karimata. No naprawdę e, nastoletnie dzieci wiedzą, co, co to są karimaty. Prawdopodobnie kilkuletnie dzieci wiedzą, co to są karimaty. To jest taka sama wiedza, jak wiedza, co to jest prześcieradło i co to jest kołdra, panie Kaczyński. Ale zobaczmy, o co chodzi.
Lekarze, którzy już proponują, żeby każdy miał w domu jakąś, ja mogę przekręcić nazwę, proszę się ze mnie nie śmiać, karamatę? Karimatę, kari. Ja na sam nie wiem, co to jest, ale... <laughs> I... Ale takie... Tak, takie pod... Takie pod... No.
Czyli krótko mówiąc, coś, na czym się można położyć, no i jeszcze do tego śpiwór, to oczywiście wiem, co to jest. I, i proszę Państwa,
No właśnie, karamata, karamata, co to jest? A, karimata. I wiecie, co jest gorsze niż to, że to jest przygłup, który nie wie, co to jest karimata? No ale dobrze, że wie, co to jest śpiwór przynajmniej. Dobrze, że wie, co to jest śpiwór. Niebywałe. Niebywałe. Wódz tego narodu jest po prostu cudowny, bo wie, co to jest śpiwór. Ale, ale wiecie, co jest najgorsze? Puśćcie sobie jeszcze raz i wysłuchajcie tych śmieszków. Przy czym nie jest trudno rozróżnić, że to nie są takie śmiechy rubaśne typu ty debilu, tylko to są śmiechy takie stand-upowe, jak dobrego żartu. O, gości nie wie, weźmy to za dobry żart. <laughs> I się wszyscy cieszą. Bo to tak wygląda. Wysłuchajcie tego. Wysłuchajcie tego. I są dwie rzeczy, które za tym idą. To znaczy pierwsza to jest to, że to jest tragiczne. Że to jest tragiczne. Bo o ile wiwatuje się przygłupowi, przygłupowi, tu już nie mamy żadnych wątpliwości, przygłupowi, no przygłupowi takiemu, że to naprawdę jest niebywałe. Jeżeli wiwatuje się przygłupowi, jeżeli na jego, na jego dowody debilizmu śmieszkujemy, ale w kontekście takim, och, jaki słodki jest ten głuptasek, ale to jest nasz głuptasek, och, jakich on jest słodki, ten nasz głuptasek. No nie wyszło mu, <laughs> haha, i śmieszkujemy i idziemy dalej z tym przygłupem i on nam wciąż przewodzi. Niczego w nas to nie zmienia. No to jak my jesteśmy przygłupi, jak ci ludzie, ci ludzie z tej trybuny, którzy nie wychodzą, nie mówiąc, wie pan co, yy, no myślałem, że pan nie jest aż tak głupi, ale jest pan. Przykro mi, ale nie mogę tu być i nie mogę pana popierać. To jest normalna reakcja człowieka, chociaż trochę inteligentnego, ale oni, ale oni to traktują jako ta wpadka jest, ta wpadka jest obrócona trochę w takim kierunku żartu, w takim kierunku żartu. No okej, no jest przygłupi, no okej, ale tak naprawdę może oni też nie wiedzą, co to jest karimata. Ale pojawił się inny tak naprawdę problem. Dnia piątego września, gdy to nagrywam, gdy sobie wpisałem tą frazę wpadka Kaczyńskiego i chciałem zobaczyć, jak różne portale ją traktują, znalazłem przynajmniej dwa portale, różne dwa portale, które zatytułowały to i nazywają to, że, cytuję, sala wybuchła śmiechem. I to jest też tragiczne, ponieważ dziennikarze, którzy o tym piszą, ponieważ nomenklatura sala wybuchła śmiechem, to znaczy tyle, że śmieje się z tego, co on mówi. A to nie jest prawda. To nie jest stand-up, żeby jasnym było, dlaczego sala wybucha śmiechem. No bo to jest komedia, tak? To jest sketch, to jest stand-up. Czyli sala musi wybuchnąć śmiechem, ale to nie jest stand-up, to jest wystąpienie polityka, który rządzi krajem. I jeżeli formułuje się takie zdanie, że na jego wpadkę sala wybuchła śmiechem, to odbieramy to tak, że ludzie się śmieją z Kaczyńskiego. Ale to nie jest prawda, nie w tej sytuacji i nie przez tych ludzi, bo tam byli wyborcy Kaczyńskiego, tam byli fani, którzy mu śpiewali, błogosławiony i tak dalej. No przecież to jest szaleństwo, to jest szaleństwo. I formułowanie zdania sala wybuchła śmiechem jest niewłaściwym zdaniem dziennikarza. No co wy wyprawiacie? Weźcie, wysłuchajcie tego i się zastanówcie, czy to jest śmiech z Kaczyńskiego, czy to jest po prostu potraktowanie jego wpadki uśmieszkiem, bo on się zaczął śmiać, takie złagodzenie sytuacji. Bo to tak wygląda, to tym jest. Naprawdę nie trudno jest rozróżnić rodzaj śmiechu. To nie jest sala wybuchła śmiechem z Kaczyńskiego, tylko to jest sala śmiała się razem z Kaczyńskim, z jego wpadki. Jaka jest różnica? No jaka jest różnica? W pierwszym przypadku, gdy twierdzimy, że sala wybuchła śmiechem z czyjejś wpadki, to mówimy o tym, że mądrzejsi wyśmiali debila z jego wpadki. I tak to się toczy, toczy się normalnie, toczy się na tyle normalnie, że to jest już jakaś po prostu komuna. Kaczyński zostaje oczywiście przywitany przez swoich zwolenników. Wszelcy oponenci są dozorowani przez policję, odgrodzeni, nie wpuszczani na salę, są po prostu na zewnątrz. To nie jest dyskusja, ale to jest mało ważne. No a klimat jest typowy, typowo komunistyczny, typowo reżimowy, czyli ustawione pytania, jakieś bezsensowne, przygłupie, przygłupie śpiewy, błogosławiony i tak dalej, przyśpiewki jak na jakiejś imprezie w remizie, do cholery. My mówimy o polityku, który ma rządzić krajem. To nie jest impreza przygłupa w remizie. No i oczywiście kordon policji oddzielający Kaczyńskiego od, od oponentów. No, typowa, typowa komuna. pierwszego września, czyli w rocznicę wojny, Kaczyński chce odszkodowania za drugą wojnę światową od Niemiec uzyskać w kwocie sześciu bilionów dwustu miliardów złotych. Zacne, zacne, niesamowity temat zastępczy. Szykuje się coś grubego, skoro idzie aż taki temat zastępczy. Oczywiście wyborcy PiS, tym bardziej katolicy, tacy fanatyczni, patriotyczni katolicy wiwatują. No, Niemcy są złe i trzeba, bo zabrali nam pieniądze z Unii za łamanie naszej praworządności, więc, więc teraz ich dojedziemy, dojedziemy ich, dojedziemy ich. No oczywiście wiecie, co jest według PiSu winą tragedii na Odrze. Jedna z posłanek PiSu pięknie napisała, że ponosimy konsekwencje regulacji Odry przez Niemcy w dziewiętnastym wieku. Tak. My nie jesteśmy niczemu winni, to wszyscy naokoło są winni. Ruscy są winni braku gazu, Niemcy są winni katastrofie na Odrze. Trzeba wszystkich dojechać. No i Kaczyński będzie dojeżdżał Niemcy na sześć bilionów dwieście miliardów złotych. Znaczy pierwsza rzecz to jest taka, że Kaczyński może dojedziesz Kościół katolicki, bo e, no właśnie, bo jakbyśmy policzyli te wszystkie grunty, które mu oddaliśmy, to całe zło, które nam wyczynił, plus y, jakoś przekształcili to, przeliczyli to na jakikolwiek majątek, no to moglibyśmy być bogatsi. Bogatsi. I myślę, że łatwiej i skuteczniej byłoby to wyegzekwować. A czy może wyegzekwować nie, bo Watykan by nam pokazał faka i by nam grosza nie zapłacił, ale bardzo łatwo byłoby na przykład odzyskać własne ziemię i zabrać majątek przekazany Kościołowi w Polsce i wywalić, wygonić tych darmozjadów, których jest, których jest około trzydziestu pięciu do trzydziestu czterech tysięcy w Polsce, czyli funkcjonariuszy Kościoła katolickiego, nie utrzymywać ich, wywalić ich. Zdecydowanie łatwiej byłoby to zrobić, zdecydowanie można byłoby to zrobić, po prostu znacjonalizować Kościół katolicki. Do widzenia, odzyskujemy piękne grunty, przepiękne grunty, parki, całe niemal miasta odzyskujemy, które są w posiadaniu Kościoła katolickiego. No ale dobra, kierunek jest Niemcy. Chcemy odszkodowania za drugą wojnę światową. Wadzimy się z każdym sąsiadem. Okej, no jak się jest... Komu pozazdrościł Kaczyński w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Jak myślicie? No komu? Kto siłowo napiernicza sąsiadów? Putin. No Kaczyński oczywiście siłowo nie możemy napierniczać Niemców, bo byśmy dostali kopa. Naprawdę, nie mamy z czym podskoczyć. Nie mamy z czym podskoczyć. Nie wierzcie w propagandę Wielkiej Armii Polskiej. Polska armia nie istnieje. Nie istnieje polska armia i to jest fakt. Nie mamy z czym podskoczyć, więc no, próbujemy, próbujemy jakieś tam reżimowe, reżimowe zagrywki uskuteczniać. Polska będzie odbierała od Niemców długi. Taki nam mini Putin, taki mikro Putinek się nam zrobił. E, no, głowy reżimowe tak, tak mają, no, Napoleoni tak mają. E, ale druga rzecz, taka myślę istotniejsza w tej kwestii apetytu na te sześć bilionów dwieście miliardów złotych za odszkodowanie za drugą wojnę światową od Niemców, to panie Kaczyński, od ilu lat próbuje pan w ogóle dojść z katastrofą smoleńską? Od ilu lat? Od ilu lat uzyskuje pan od swojego podwładnego Macierewicza jakikolwiek raport? Przez ile lat mu pan, pan płaci za tą katastrofę? Mhm. Panie Kaczyński, pan nie potrafił nawet złapać gościa, któremu pan zapłacił jako rząd za respiratory, których on nie dostarczył. A pan chce sześć bilionów dwieście miliardów złotych od Niemców. Nie, to się nie uda, to się, to się nie uda, ale jest to doskonały temat zastępczy na niewiarygodnie rosnącą inflację w Polsce, niewiarygodnie rosnącą inflację w Polsce. To państwo jest generalnie położone, natomiast no, jeżeli idzie zima i jest tak potężna inflacja i główny kacyk kraju mówi na politycznych wiecach, że palcie wszystkim, ale nie oponami, dokładnie tak powiedział, palcie wszystkim, ale nie oponami. No ci, co mają kominek, mają powiedzmy z górki, wrzucą do kominka coś i to będzie się paliło, żeby się ogrzać, a bo on jeszcze pięknie powiedział, dodał, palcie wszystkim, tylko nie oponami, polskie domy muszą być ogrzane.
No tak, no polskie domy muszą być ogrzane. Tylko nie zrobiłeś nic w tym kierunku, człowieku, żeby polskie domy były ogrzane. Zrujnowałeś całą gospodarkę energetyczną Polski. No i dobra, te polskie domy muszą być ogrzane tymi kominkami. Gorzej z tymi, którzy kominków nie mają. Proponuję palenisko sobie wydłubać, wyciąć trochę paneli. Jak macie panele czy drewno, jak są płytki, to ok. Kamykami obłożyć i w salonie zrobicie palenisko. Trochę chrustu nazbieracie, będzie ok. Będzie, będzie po prostu ok. No idealny temat zastępczy, niesamowita inflacja, kraj położony. No to co się daje? Właśnie ktoś umiera za nasze grzechy. Niemcy oddadzą nam sześć bilionów dwieście miliardów. Będziemy bogaci. Będziemy bogaci, ludzie, <laughs> będziecie bogaci. Niesamowite to jest, niesamowite. W ogóle są takie rzeczy jak dla mnie, jak na przykład rząd chwali się niezwykłym sukcesem Państwowej Spółki Paliwowej. Państwowa Spółka Paliwowa zarobiła rekordy pieniędzy. Jesteśmy dumni. Przychód Polskiej Państwowej Spółki jest rekordowy. Tylko ja tak siedzę i się zastanawiam, no dobrze, ale dlaczego jest rekordowy? No bo paliwo kosztuje po, kosztowało prawie osiem złotych. Niekiedy ponad osiem złotych. No bo jeżeli polska spółka zarabia x pieniędzy, bo paliwo jest po osiem zeta, to jest okej. Cieszmy się narodzie. Bo gdyby paliwo było po cztery złote, to nie zarobiłaby tych xów pieniędzy. Ale ludzie tego nie łączą. Zobaczcie, spółka osiąga rekordowe wyniki. Polski naród się cieszy, bo politycy podają tą informację jako nobliwą i jako skuteczność zarządu ich tą spółką, tylko nikt nie rozumie tego, że ta spółka zrobiła tylko dlatego tyle pieniędzy, ponieważ my wydaliśmy te pieniądze na ich produkt, na to paliwo. Bo gdybyśmy wydali dwa razy mniej, gdyby paliwo było po cztery zeta, to ta spółka nie zarobiłaby tyle pieniędzy. Więc cieszymy się z własnego nieszczęścia, bo jesteśmy debilami, po prostu bezmyślnymi debilami. No ale jeżeli ktoś nie wie, co to jest Karimata, a reszta ludzi nie wychodzi z tego spotkania, machając ręką, że to kretyn, no to, no to jak może być inaczej?